Dobry. Dzisiaj seria, pierwszy film z serii Kierowca i wóz. Czyli zaczynamy od mojego Volvo. Opa! O! Ale zimno dzisiaj. Dobra, to na bok. Zamkniemy. Trochę jest hałas. Na razie nie będę odpalał. Moje Volvo. Zaraz wam powiem, co to jest za Volvo. Znalazłem papiery. I to jest Volvo F M dwanaście z roku dziewięćdziesiątego dziewiątego. O, tu taka ciekawostka, to jest właśnie, to jest e, e, dowód rejestracyjny. <clears throat> Dowód rejestracyjny norweski. I to się, jak się kupuje samochód, czy tam, no, kupuje się samochód, to się dostaje <clears throat> dwa takie, jeden jest z jedynką, drugi jest z dwójką. I jedynkę się zawsze wozi w samochodzie, dwójkę się ma w domu i przy sprzedaży dwójkę się przekazuje i wtedy, mm, wtedy, no wtedy jak ktoś tam przekaże tą dwójkę, no to wtedy już samochód jest, jest wasz, tak? Co ciekawe, tutaj są w każdym wypisane są na przykład rozmiar opon, jaki jest dedykowany dla tego modelu. Różne takie informacje, waga, jaki to jest silnik diesel, motor efekt dwieście siedemdziesiąt dziewięć koni, K W, dwieście siedemdziesiąt dziewięć K W, dwanaście litrów. O, zaczyna się, zaczyna się jeżdżenie. Dobra, to to chowamy. Dobra, jest chwila przerwy, bo rano była <laughs> straszna zawierucha, jest chwila przerwy. To pokażę wam. A, dowód już pokazywałem, pokażę wam teraz. E, no jak to wygląda to ten mój wóz w środku, nie? I mamy tak. No wiadomo, tu mamy z lewej. Aha, może zaczniemy tutaj od skrzyni. I jak się zmienia biegi w tym samochodzie. Tu mamy, jak widać, raz, dwa, trzy, dolna, cztery, pięć, sześć górna, C, czyli, czyli żółw chyba, tak? Nigdy jeszcze z niego nie korzystałem. I dwa wsteczne na górnej i na dolnej. Czyli jak to działa? Działa to bardzo łatwo. Jedynki rzadko z niej ruszam, bo raczej ruszam z dwójki bez problemu.
Jedynka, czyli powiedzmy startuję sobie z dwójki, trójka, o coś idziesz, trójka, później przeskakuję na górną skrzynię, czwórka, piątka, szóstka. Między, jak jadę gdzieś pod górę, jest ciężko, to między biegami tam powiedzmy dojeżdżam do, do tego, do tych tysiąca pięciuset i jak jest tam górka, bo wiadomo, ta zmiana biegów yy, na przykład między biegami całymi trwa dłużej niż tutaj na przykład połówkami. Połówką tylko pstrykam, prze-, naciskam, naciskam sprzęgło i przeskakuje mi o połowę biegu, tak? Ale raczej rzadko tego używam. Raczej, raczej przeskakuję biegami całymi. Jest po prostu szybciej, nie? A tam jak, czu-, jak czuć, że, że samochód nie ma mocy i chcemy szybko trochę zmienić bieg, to, to tą połówką sobie można strzelić, nie? To są biegi. Teraz tu na konsoli mamy tak. Kawka oczywiście. Kawka musi być. Konsola. Eee, tu mamy tak, retarder, mm, spinanie mostów raz, e, spinanie obydwu osi e, tylnych, oczywiście pędnych, bo mam, to jest samochód czteroosiowy. Dwie tylne osie są napędzane i mogę je sobie spiąć tym przyciskiem. Bardzo przydatna rzecz tu w Norwegii na pewno, a i w ogóle na budowach. E, tu jest pompa do gruszki. Pompa do gruszki, załączam sobie pompę do gruszki. Eee, tu jest pompa do rynny, to później rynnę wam pokażę, rynny nie będę teraz wrzucał. Tu jest pompa do rynny. Tu jest oświetlenie robocze z tyłu, czyli jak sobie włączam, to mi się tam e, przy cofaniu wszystkie, mam cztery takie dość mocne, dość mocne halogeny, żeby tam czegoś, kogoś czy kogoś nie rozjechać. Koguty z tyłu. Nie wiem, do czego jest ten przycisk. Już parę razy żeśmy tutaj z różnymi ludźmi, z różnymi ludźmi rozmawiałem i, i nikt nie wie, do czego jest ten przycisk. Włączam go, tu coś przygasa, obroty coś spadają, nie wiem, to nie jest podnoszenie osi, no bo, no bo nie mam podnoszonej ostatniej osi. Tu jest pokazana ostatnia oś, zaznaczona na biało. Nie wiem, nie mam pojęcia, co to jest, może, może ktoś będzie wiedział z was. Eee, no co, ręczny, ręczny, wolwowski. E, tutaj e, blokada wszystkich hamulców, czyli jak e, nie mam powietrza, to to wyskakuje i blokuje hamulce. Sterowanie gruszką, czyli mieszanie, miks i tom, wyrzucanie. E, podgrzewanie lusterek. Podgrzewanie lusterek tu mamy. Tu mamy oczywiście jakieś tam przeciwmgielne. To wiadomo, światła wiadomo.
Tutaj duży klakson, tu mały klakson. Eee, tachograf. Tachograf stary na tarczki, tutaj kluczykiem się otwiera, nie będę teraz otwierał, bo musiałbym... No nie wolno mi tego robić. Tu nie wiem, kurwa, tego nigdy nie przestawiałem i nie przestawiam. Ponoć tak ma być i jest, i jest dobrze, nie? Na zegarach co? Ciśnienie oleju, turbiny, ładowanie turbin, temperatura oleju, ee, ee, te, ciśnienie w zbiornikach powietrza, paliwo. Ee, no i co? I to chyba, aha, jeszcze góra, no to koguty u góry, a te dwa są chyba nie podłączone wcale, nie działają e, w ogóle. E, no i co? Tutaj ładny taki ten przekaźnik radiowy, mogę sobie słuchać muzyki. Bardzo, bardzo fajna rzecz. To odkupiłem od kolegi, który sobie to z Chin ściągnął. Tu pendrive'y, można z telefonem się połączyć, yy, można też rozmawiać przez niego, on się łączy przez Bluetooth. Bardzo, bardzo przydatna rzecz, powiem szczerze. Eee... No i co? Tu z, z kabiny chyba nic. To podnoszenie tutaj jest pedał podnoszenia kierownicy. No tu jest wiadomo, tu są do, do przyciski do operowania menu, yy, czyli godzina. Tutaj jakieś F L, czyli, czyli jakie są błędy. Motare to jest chyba jakieś tam dane takie podstawowe, aha, czyli e, temperatura na zewnątrz, ładowanie, temperatura oleju. E, no i tu jakieś dialogi, diagnostyki, chuje, muje, to za to się nie ruszam. No i z kabiny, no co więcej, radio, ogrzewanie, wszystko. Nie mam klimy, bardzo, bardzo uboga wersja, nie mam, nie mam spania, nie mam, nic nie mam. Jest, jest to co jest, dość stare auto i, i trzeba sobie jakoś radzić, nie? Także tak to wygląda w kabinie. Później pokażę Wam rynnę, jak się obsługiwać rynną. Tu mam pilota do rynny, tak wygląda, bardzo leciwe urządzenie, ale działa. Dobra, później pokażę rynnę. Na razie muszę znowu jechać. Dobra. W środku Wam wszystko już pokazałem. Teraz wyjdziemy sobie na zewnątrz, pokażę Wam e, rynnę i cały tutaj osprzęt. Trzeba zabrać pilota. Tak mówię, tu jest przycisk od pompy od rynny. Trzeba nacisnąć sprzęgło, nacisnąć go. Tam słychać, coś zatrybiło, puścić. O, trochę tak obroty się zmieniły, więc włączamy pilota, ale to dobra, pilota zaraz. Najpierw pokażemy wszystko w koło.
No i co mamy? Numer boczny siedemset siedemdziesiąt. Eee, zabudowa L T. Taka firma L T. Tu mamy zbiorniczek sześćset pięćdziesiąt litrów na wodę. Tutaj uruchamiamy sobie kompresor, czyli puszczam ciśnienie ze zbiorników powietrza na zbiornik wody i wtedy mam wodę pod ciśnieniem do mycia. Tu mamy co? Dwie rynny zapasowe, skrzynka hydrauliczna. Kurwa, ale brudno. Skrzynka hydrauliczna, cały ten rozdzielacz do rynny, zapasowy pilot, pierdoły. Tak mówię, to jest samochód czteroosiowy. Tu właśnie widać dwie osie z tyłu są napędzane. Tu jest wał. Tu na ostatnią oś. Tu mamy chemiozę, czyli rozrzedzacz, przyspieszacz do twardnienia betonu. I co tu z tyłu? Pilocik zwykły, mieszanie, mieszanie, wyrzucanie. Na razie sobie zatrzymamy. A co tutaj? Pompeczka do rynny. Chuj, tam prawie nie działa, coś tam działa. Mało oleju jest. Tu jak widzicie te lampki. No i rynna. Rynna i już włączamy rynnę. A tu. A, no to tam trzeba. No i rynna, dziewięć metrów. Ja się tutaj pokażę. Tą rynnę się odpina, tą mniejszą przesuwa się na bok. Tutaj się, a tą się, tą się podstawia pod, pod sierżanta, czyli pod ten, pod ten, pod ten taki trójkąt. No i wtedy sobie leci na rynnę. Nie chcę mi się tego rozkładać, naprawdę. Wszystko jest kurde brudne. Eee, e, dokładne działanie tej rynny jest na, na jednym z filmów, e, który się nazywa Betonowóz P O V. Tam jest pokazane lanie betonu przy użyciu tej właśnie rynny.
Także tak to wygląda. Teraz wam pokażę, jak silna jest ta rynna. Ja ważę uh, sto dwadzieścia kilo. Nie ma żadnego problemu, żeby mnie, żeby mnie podnieść. Nawet na, nawet na pełnym wysięgu nie miałaby żadnego problemu, żeby mnie podnieść. Naprawdę jest duża siła. Dobra, chowamy. I tu mamy do siebie, na zewnątrz, lewo, prawo. Tu też możemy sterować gruszką, czyli mieszanie, wyrzucanie. Tu jest gaz. Lepiej zatrzymać gruszkę, jak się składa rynnę, żeby nie porysować się. Ja raz porysowałem. O, tu już widzicie, pewne mankamenty są. Myślicie, że w Polsce jest druciarstwo? To patrzcie. Tu mi się zaczep ostatnio połamał, na drutach jest. Szefo wie, ale chuj kładzie na to. Jak się urwie, to wtedy będzie myśleć. No dobra, wyłączamy. No i co? Aha, dobra, tu jeszcze zrobimy. Tu sobie skrzyneczkę ostatnio ładną zamontowałem. A, tu jest zbiornik e, oleju do rynny hydraulicznego. E, no i wszystko chyba. Zbiornik paliwa dwieście pięćdziesiąt litrów, dwieście pięćdziesiąt, no dwieście sześćdziesiąt może. I tak to wygląda. Tak wygląda mój wóz. O.